Siemano, cześć! Oczywiście jestem spóźniony z filmem, w którym to wylosujemy sobie zwycięzcę konkursu. W tym wypadku jeden dzień się spóźniłem, ale to wszystko dlatego, chodźcie tutaj, że była premiera Assassin's Creed. Ja kurczę troszeczkę jestem, no wiecie, mam dużo zajęć po prostu, dlatego zapomniałem, a też post nie był przyczepiony u samej góry, więc jeśli wchodziłem na fanpage, to mi się zapomniało. I ktoś mi tam w komentarzach przypomniał, kiedy będą wyniki, więc wyniki będą teraz. Ale swoją drogą, nawiązując do Asasyna, który to miał premierę dzisiaj na PlayStation 4 i na Xbox One. Jeśli nie oglądacie tej serii, to naprawdę jest z wami źle, bo ten Asasyn serio mnie wkręcił. Dwie postacie są grywalne. Szczególny nacisk kładę na Evie, na dziewczynę asasynkę, którą też gramy i kierujemy i mi się naprawdę nią przyjemnie gra, więc no jeśli tej serii nie oglądacie, to jesteście dziwni. Po prostu. Oglądajcie, serio jest naprawdę fajna. A przechodząc, mamy listę udostępnień. Ten, kto spierniczył i nie, powtarzam, nie zrobił tutaj instrukcji, tak jak powiedziałem, czyli na przykład Mateusz Michalonek, no to nie będzie brany pod uwagę, bo było trzeba to wkleić. Tak jak, czekajcie, gdzie to mówiłem, tutaj. Konkurs plus filmik. Wystarczy udostępnić. Post na swojej tablicy z opisem, instrukcja poniżej. To wklejacie, to znaczy to kopiujecie, zjeżdżacie w dół, dajecie udostępnij, udostępnij. Tu wklejacie i dajecie udostępnij i jest na waszej tablicy, więc to była instrukcja. <clears throat> Wydaje mi się, że przejrzysta. No i słuchajcie, ci, którzy są, ci rozwinę tą listę, jest ponad 20 coś 7 chyba udostępnień. Włączam to oczywiście góra, dół i później wybieram na tym, na kim się zatrzymie wskaźnik, ten wygrywa. Oczy zamknięte, góra, dół, góra, dół, jeżdżę oczywiście, wyłączam to gówno. I teraz jeszcze kółkiem pokręcę i myszka i jest osoba, już puszczam, ta osoba wygrywa. Kto wygrywa? Na wysokości jest pan Kacpra Maksymiliana Wejsa, więc do ciebie leci klucz <clears throat> na Wiedźmin 2. Już mam dzisiaj gardło zjechane totalnie. Jeśli jesteście ciekawi, a tu przesyłanie, muszę wysłać odcinek drugi z Assassin's Creed Syndicate. Wbicie na serię poleci w outro, serio pierwszy odcinek. W drugim odcinku w sumie będę grał Evie, bo pierwszy to jest granie Jacobem. Od drugiego odcinku naprawdę jestem wkręcony w grę jak nigdy. O 21 będzie drugi odcinek i to tyle. Cześć, trzymajcie się, gratuluję zwycięzcy. Na razie będzie kolejny konkurs jutro. Nie dzisiaj wieczorem, jutro rano. Nie wiem, na razie pa.
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me for centuries. Remember me for centuries.